Na obóz Tennis Camps trafiłam, ponieważ dostałam taki wspaniały prezent urodzinowy i byłam zaskoczona tym, że tu tak dużo się dzieje oprócz tenisa. Tutaj tak naprawdę tenisa wcale by nie musiało być, ponieważ jest cały dzień napięty grafik sportowy, treningowy. Od rana zaczyna się dzień zajęciami z jogi, na których jest powitanie słońca oraz rozgrzewka, a także chwila uważności i medytacji. W ciągu dnia oprócz treningów tenisa są treningi motoryczne, między innymi na siłowni, ale także interwałowy trening z elementami crossfitu. I cały dzień kończy się rolowaniem i stretchingiem po to, żeby następnego dnia nie mieć zakwasów, tylko od rana wstać w dobrej kondycji i zacząć znowu dzień od jogi, a później od treningów tenisa. Zaskoczył mnie wysoki poziom jogi i treningów motorycznych, ponieważ spodziewałam się wykwalifikowanej kadry trenerskiej tenisowej, jednak nie spodziewałam się, że tak będzie rozbudowany program zajęć dodatkowych, które nie są głównym tematem tego obozu, a tak naprawdę mogłoby być. Także zachęcam do udziału w obozu także osoby, które nie grają w tenisa albo które nie chcą grać w tenisa, bo tak naprawdę można potraktować ten obóz jako obóz sportowy, korzystając z tych innych form oprócz tenisa.